Przedsiębiorcy, którzy zostali dotknięci powodzią, mogą skorzystać z odroczonego terminu płatności składek do ZUS. Żeby przesunąć termin płatności za okres od sierpnia do grudnia tego roku do połowy września przyszłego roku, wystarczy złożyć oświadczenie.
Do wniosku o odroczenie terminu płatności wystarczy dołączyć oświadczenie, że zostało się poszkodowanym w czasie powodzi. Wzór oświadczenia jest dostępny na naszej stronie internetowej.
Opłacone do połowy września przyszłego roku składki będą uznawane za zapłacone w terminie, czyli nie będą naliczane odsetki za zwłokę. Samo zarejestrowanie firmy na terenie objętym klęską żywiołową nie uprawnia do skorzystania z nowego terminu płatności składek. Iwona Kowalska-Matis wyjaśnia, że dotyczy to wyłącznie tych firm, które rzeczywiście prowadzą tam działalność i poniosły szkody w wyniku powodzi. Odroczenie płatności składek to nie wszystko, na co mogą liczyć przedsiębiorcy.
Nie tylko o odroczenie terminu płatności składek mogą do nas wystąpić przedsiębiorcy, mogą także wystąpić o umorzenie tych składek, które musieliby zapłacić za własne ubezpieczenia społeczne.
ZUS może umorzyć należności z tytułu składek, jeżeli przedsiębiorca wykaże, że ze względu na stan majątkowy i sytuację rodzinną nie jest w stanie opłacić tych należności, ponieważ niosłoby to za sobą zbyt ciężkie skutki dla niego i jego rodziny. Rzeczniczka wyjaśnia, że chodzi w szczególności o przypadki, w których przedsiębiorca poniósł straty materialne w wyniku klęski żywiołowej, które powodują, że po opłaceniu należności z tytułu składek zobowiązany nie mógłby dalej prowadzić działalności.